15 czerwca 2013 roku miało miejsce otwarcie pierwszych ścieżek Nordic Walking w rejonie Obornik. Było to możliwe dzięki ogromnemu zaangażowaniu członków Stowarzyszenia Włóczykije z panią prezes Katarzyną Janecką na czele.
Witam Państwa bardzo serdecznie na tej uroczystości, właściwie na drugim rajdzie letnim Nordic Walking. A tak naprawdę to połączyliśmy to z wielkim dla nas przeżyciem i uroczystością, czyli otwarciem pierwszych na naszym terenie tras Nordic Walking, jedna 6-kilometrowa, druga 13-kilometrowa, które łączą w sobie nie tylko te wszystkie walory turystyczne i zdrowotne, ale również ekologiczne, patriotyczne. Po prostu staraliśmy się tak trasy utworzyć, żeby one biegły w ciekawych dla Państwa.
Uroczyste otwarcie podzielono na dwa etapy. Pierwszy w Kowanówku, gdzie odsłonięto tablicę informacyjną. Odsłonięcia tablicy dokonali Włodzimierz Kowal, nadleśniczy Nadleśnictwa Oborniki oraz Grzegorz Jankowski, zastępca prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Obornickiej. Dzień dobry. Realizacja projektu obejmowała wyznaczenie dwóch tras, oznaczenie ich i wykonanie tablic informacyjnych. Wyznaczono dwie trasy, pierwszą o długości około 6 km, drugą o długości około 13 km. Włóczykije w celu realizacji swoich marzeń musieli poszukać partnerów, którymi stali się sponsorzy, Towarzystwo Miłośników Ziemi Obornickiej, Nadleśnictwo Oborniki oraz Urząd Miasta i Gminy w Obornikach. W Jaraczu, na terenie Muzeum Młynarstwa, odbyła się druga część uroczystości otwarcia tras Nordic Walking, w której uczestniczyli oprócz wymienionego wcześniej nadleśniczego Włodzimierza Kowala również Adam Olejnik, starosta powiatu obornickiego, zastępca burmistrza Obornik Piotr Woszczyk, ksiądz Piotr Borychowski oraz zaproszeni goście.
Przepraszam, Ja chciałam podziękować naszej kochanej Kasi, bo gdyby nie ona, to by w ogóle tego wszystkiego nie było.
Po uroczystym przecięciu wstęgi grupa wzmocniona o nowych uczestników, którzy przyjechali specjalnym autokarem do Jaracza, wyruszyła w kierunku Kowanówka.
Każdy tak skromnie po kawałeczku.
No.
I Marcin do końca.
Mam nadzieję, że to nie jest jakaś flaga z Urzędu Miasta.
I na ten koniec.
To Kasia do końca. Kasia. Tak, Kasia do końca. Tak.
Chyba jednym cięciem to I uwaga, jak szefowa.
Tak. Nie, szefowa. Brawo!
Ale też film pełnometrażowy.
O końcowy komentarz poprosiliśmy prezes Stowarzyszenia Włóczykije, panią Katarzynę Janecką.
Dzisiaj jest 15 czerwca 2013 roku i dzień wyjątkowy w działaniach Włóczykijów, bowiem dzisiaj oficjalnie zostały udostępnione i otwarte ścieżki, dwie trasy Nordic Walking, zielona i czerwona, zielona 6-kilometrowa i czerwona 13-kilometrowa. Impreza wydaje mi się udana, zaproszeni goście zadowoleni, włóczykije startujący również. Impreza na medal.